Uh, I would like to congratulate Kutno on a great match, uh, good hospitality, great atmosphere in the gym, and uh, they played really, really hard.
Okay. Coach chciał pogratulować też zespołowi z Kutna samego meczu, świetnej atmosfery na sali i tak jak podkreślił, że zespół Polfarmexu grał bardzo, bardzo twardo.
But also I'd like to congratulate my players because again they showed character. Although we did not have the best game, they showed character and at the end we won it.
Ale oczywiście chcę także pogratulować swoim zawodnikom, bo na, w całym meczu pokazywali, szczególnie na końcu pokazali charakter i wygrali ten mecz.
Can you summarize the game?
Uh, like Coach said, we didn't have our best game, but uh, we've been in enough close games that we know if we keep fighting, uh, we're gonna be there in the end. So. Uh,
Tak jak coach powiedział, to był bardzo trudny mecz na styku, ale wierzyli do końca, że będą mogli ten, że będą w stanie ten mecz wygrać.
uh, you gotta give credit to Kutno. They were hitting a lot of shots, and uh, luckily we were able to hit some big shots down the stretch and pull away.
I no, powiedział, że to oddawa, nasz zespół oddawał dużo rzutów, oni dużo rzutów nie trafiali, ale w te najważniejsze rzuty udało się im trafić.
Jakieś, jakieś pytania?
Panie trenerze, który moment meczu uzna pan za najważniejszy, kluczowy?
Uh, which moment of the game uh, you can say it was a key, key moment?
I think that the key moment was, uh, you cannot determine as like one moment exactly, but uh, one of the most important moments was like the end of the uh, four minutes till the end of the quarter, I think, when Kinnard hit the three point. I think that this gave us really uh, feeling that we will win this game.
Trener na początku powiedział, że no, ciężko tak wskazać może jeden moment, ale taki, który mu się mu przychodzi do głowy, ma, ma na myśli, to jest ten, kiedy było około czterech minut do końca kwarty i Kinnard trafił otwartą trójkę i poczuli wtedy chyba, że mogą wygrać ten mecz.
Jakieś jeszcze pytania? W takim razie dziękuję. Thank you.
Thank you.
W takim razie witam ponownie na drugiej części konferencji pomeczowej pomiędzy Polfarmexem a Śląskiem Wrocław. I może tak najlepiej oddam te, mikrofon trenerowi. Trenerze, mógłby pan podsumować mecz? Prosiłbym o mikrofon.
Przede wszystkim dzień dobry Państwu. Działa to? Coś tu trzeba nacisnąć?
Tak, włączyć dopiero.
Raz, raz. Eee, cóż można powiedzieć po takim meczu? trzydzieści pięć minut graliśmy dobrą zespołową grę i w, pięć, w ostatnich pięciu minutach wszystko nam się posypało.
I zaczęliśmy grać indywidualnie. Pewne rzeczy już w szatni sobie wyjaśniliśmy i nie dopuścimy. My jako trenerzy nie dopuścimy do takiej sytuacji w następnym meczu. Musimy grać jako zespół. Jeżeli będziemy grali jako zespół, wtedy będzie dobrze. Jeżeli będziemy grali nie jako zespół, wtedy nie będziemy wygrywać meczy. Zabrakło nam dzisiaj wysokich graczy. Nie grał Patryk Auda, Kuba Duski niestety jeszcze potrzebuje czasu, żeby dojść do optymalnej formy. Mateusz Bartosz właściwie zagrał na, na naszą prośbę, bo też w tym meczu powinien nie, nie grać i, i ewidentnie nam zabrakło wysokich graczy pod koszem i, i, to, i to było też w jakiś sposób u nas bardzo widoczne i przez to przegraliśmy mecz. Musimy to wszystko przegryźć, rozłożyć na czynniki pierwsze i zrobić z tym wszystkim porządek, bo jeszcze raz mówię, ja nie dopuszczę do takiej sytuacji, żeby, żeby nie grał team. Ma grać team i mają być wszyscy jak jedna pięść. Jeżeli nam się wyłamie jeden, nie będzie grał. I obojętnie jaki to będzie zawodnik, czy z pierwszej piątki, czy dziesiąty, piętnasty, dwudziesty. To był ostatni taki mecz, żeśmy dopuścili do tego, że nie graliśmy w końcówce jako zespół. Gratulacje dla drużyny z Wrocławia za, za zwycięstwo. Strasznie chcieliśmy to wygrać, ja szczególnie myślę, że Krzysiek Jakubczyk, no ale niestety nie udało się, będziemy walczyć w następnym meczu.
Bartku? Bartku, mógłbyś podsumować mecz?
O, wyłączyłem się.
Halo. No szkoda. Przed meczem e, mógłbym się z każdym założyć, że ten mecz wygramy. Czułem w naszym zespole w tym tygodniu, że taką pozytywną energię, że jesteśmy walcz- u siebie szczególnie jesteśmy w stanie wygrać z każdym. Przyjeżdżał lider. Jak trener mówił, pokazaliśmy przez trzydzieści pięć minut, że walczyliśmy. Zabrakło, trochę zabrakło yy, właśnie tych zawodników, o których trener powiedział, ponieważ Śląsk yy, tą pełnią składu myślę, że wygrał i w tym bym upatrywał główny czynnik naszej porażki. Życie toczy się dalej, jedziemy za tydzień do Koszalina i tam będziemy chcieli się odgryźć.
Pytania?
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.